Witamy Państwa w kolejnym odcinku Agropogody, w którym opowiemy o przygotowaniu rolników do okresu zimowego. Wokół nas robi się coraz bardziej biało i zimno, czas więc zabezpieczyć sprzęt i przygotować się do mrozów. Nasi eksperci doradzą między innymi, jak profesjonalnie konserwować maszyny rolnicze i czym charakteryzuje się profesjonalny sprzęt do cięcia drewna opałowego. Po zakończeniu wszelkich prac polowych większość maszyn rolniczych nie będzie wykorzystywana aż do wiosny, ponieważ są one coraz bardziej zaawansowane technologicznie, ale i coraz droższe. Należy w odpowiedni sposób zabezpieczyć je na okres zimy, po to, by mogły służyć rolnikom jak najdłużej.
No, maszyny rolnicze to jest taka specyficzna w ogóle grupa e, obiektów technicznych, charakteryzująca się tym, że użytkowana jest przez stosunkowo krótki okres i później przez długi okres jest w zasadzie na, w postoju. I dlatego e, musi być odpowiednio e, przygotowana. Przede wszystkim przy, przy, przystępując do przygotowania takiej maszyny, trzeba pamiętać o jej oczyszczeniu. Maszyna musi być czysta, musi być e, przede wszystkim oczyszczone muszą być elementy, które pracują w glebie, które są narażone na, na zużycie właśnie ścierne. Trzeba pamiętać właśnie chociażby przy takiej maszynie, jak tutaj stoimy, o oczyszczeniu takich zespołów roboczych, w których mogą gromadzić się pozostałości roślinne. Czyli na przykład tutaj w kombajnie widzimy produkty w tych, tych, tych materiałach, w tych pozostałościach roślinnych gromadzi się woda. One są bardzo higroskopowe i, i później są to miejsca korozyjne.
Po osuszeniu maszynę należy poddać przeglądowi technicznemu, aby określić stopień zużycia poszczególnych podzespołów, a także powstałe uszkodzenia.
Jeżeli chodzi o ocenę stanu technicznego, my jako firma i nasi partnerzy, czyli dealerzy, którzy reprezentują nas w terenie, oferują dla każdego klienta tak zwany przegląd gratisowy bądź za niewielką opłatą. Zazwyczaj jest to przegląd za złotówkę tak zwany. I wtedy profesjonalny serwis, specjalista od kombajnów od, z punktu dealerskiego, czyli mechanik przyjeżdża, przegląda ten kombajn, ma tak zwaną listę do sprawdzenia, przechodzi i punkt po punkcie każdy element sprawdza, po czym właściciel, użytkownik tego kombajnu dostaje informację, jakie elementy należałoby wymienić, jakie elementy są już zużyte czy wypracowane i dzięki temu jest w stanie skorzystać z zakupu tańszych części, z tego względu, że zamawiając na dłuższy okres czasu jest w stanie od dealera uzyskać rabat na zakup takich części.
Coraz częściej wykorzystywanym preparatem do konserwacji maszyn rolniczych jest olej rzepakowy. Czy to dobry środek?
Tak, jest bardzo dobrym, ale tylko do maszyn biernych. Nie należy go stosować, olejów rzepakowych jako bazy antykorozyjnej nie należy stosować na lakiery. Jest to bardzo dobry środek na odkładnicę do naszych pługów, bo on rozkłada się w ciągu dwudziestu jeden dni w dziewięćdziesięciu procentach.
Nowoczesne maszyny rolnicze coraz częściej posiadają specjalne rozwiązania ułatwiające ich czyszczenie i konserwację.
Polega to między innymi na tym, że kombajny są wyposażone w sprężarkę powietrza, także bez problemu jesteśmy się w stanie wężem podpiąć do naszego szybkozłącza i bardzo szybko, bez jakichś dodatkowych sprężarek stacjonarnych ten kombajn oczyścić, zanim nawet jeszcze opuścimy pole. Pozostałe elementy zazwyczaj nie, nie jest to tak łatwo wykonać i wtedy trzeba skorzystać z rozwiązań, które już mamy bezpośrednio na warsztacie.
A czy wymiana lub uzupełnienie oleju przed okresem zimowym są konieczne?
Tu zdania uczonych są podzielone, ponieważ dotyczy to głównie maszyn, które pracują okresowo, dwa trzy miesiące w ciągu roku. Głównie są to jakieś sieczkarnie, kombajny. Wymiana przed sezonem dla mnie jest lepsza z jednego powodu. Nie ma wtedy w tym oleju żadnych środków wody ani kwasów, dopiero ten, ten, ta maszyna rusza. Jeżeli wymieniamy po kampanii olej i zostawiamy go na całą zimę, niwelujemy kwaśne środowisko, które jest w oleju, ale z kolei na ruszenie tego tym sprzętem, w momencie kiedy idziemy z nim w pracę, pojawiają nam się różne substancje typu woda, która nie jest zbyt wskazana w okresie pracy tego silnika.
Pamiętajmy, że maszyny należy również zabezpieczyć przed gryzoniami, które mogą spowodować na przykład uszkodzenia elementów lub części instalacji elektrycznej bądź hydraulicznej.
Pierwsza podstawowa rzecz, czyszczenie. Jeżeli to wykonamy dobrze, dotrzemy do wszystkich elementów, wtedy bez problemu jesteśmy w stanie ustrzec się właśnie przed penetracją maszyny wiązek elektrycznych, przed naszymi gryzoniami. W dalszej kolejności oczywiście dobrym pomysłem jest rozsypanie trutki pod kombajnem, tak żeby one gdzieś nie wchodziły na górę i się nie wspinały, tylko żeby miały ten możliwość dostępu do powiedzmy tego, tej trutki i bez problemu je mogły tutaj z dołu pobrać. Ewentualnie jeszcze można w takich miejscach trudno dostępnych, gdzieś pod zbiornikiem, w komorze silnika również takie trutki poumieszczać i w elementach, gdzie spodziewamy się, gdzie jest większy obszar wiązek, gdzie, gdzie są poprowadzone wiązki elektryczne, tak żeby te gryzonie nie, nie interesowały się naszymi wiązkami, tylko trutką.
Bardzo duże znaczenie w przypadku konserwacji maszyn rolniczych mają powłoki antykorozyjne. Jakie są te najpopularniejsze?
Są dwa typy powłok antykorozyjnych używanych w rolnictwie. Jedna, jedna jest to olejowa, a druga jest woskowa. Oczywiście powłoki woskowe są to na rozpuszczalnikach, dają nam większą gwarancję odporności na warunki zewnętrzne, opady deszczu, śnieg, to głównie nas tutaj rolników będzie dotyczyło.
jak i olejowe, one są mniej odporne na y, warunki zewnętrzne, na deszcz, dlatego muszą być schowane pod jakimiś wiatami. Optymalna wersja byłaby to w wiacie, wtedy mamy gwarancję nawet do osiemnastu miesięcy przechowywania takiej maszyny, gdzie nie powinno nastąpić jakiekolwiek y, uszczerbki na materiale.
Maszyny, które zostaną już dokładnie oczyszczone, sprawdzone i zakonserwowane, należy przechowywać w odpowiednich warunkach.
Jeżeli przechowujemy taki kombajn oczywiście w pomieszczeniach zamkniętych i suchych, tak żeby czynniki atmosferyczne, mróz, woda nie miały wpływu na, na zwiększenie korozji i przyspieszone zużycie naszych elementów pracujących.
Okres zimowy to już tradycyjnie wzmożony czas użytkowania domowych kotłów. Jeśli głównym materiałem opałowym, którego używamy, jest drewno, warto wcześniej znaleźć odpowiedni sprzęt do jego cięcia. Czym należy się sugerować przy zakupie i co oferuje rynek?
Wybierając urządzenia do cięcia drewna opałowego, powinniśmy poszukać jakiejś małej, zgrabnej, dynamicznej pilarki o zwartej zabudowie. No i powinniśmy kierować się jakąś tam, myślę, renomowaną firmą, która da nam długotrwałą satysfakcję, jednocześnie w dłuższym okresie użytkowania zapewni dostępność naturalnie zużywających się materiałów eksploatacyjnych. Karter silnika wykonany jest ze stopu aluminium, a nie z tworzywa. No i dużym ułatwieniem jest system M P I, łagodnego rozruchu. Wiadomo, że żadnej pilarki, która jest zimna, nie uruchomimy jednym szarpnięciem. Ten pierwszy obrót silnika powoduje wytworzenie się energii, powstaje napięcie, które jest gromadzone w zintegrowanym kondensatorze. Także za drugim, trzecim pociągnięciem linki rozrusznika wtedy z dużą łatwością uruchamiamy tą pilarkę, także myślę, że nawet panie bez żadnego problemu poradzą sobie z uruchomieniem tych pilarek.
A jak wygląda konserwacja tego typu sprzętu?
Po okresie użytkowania, kiedy przewidujemy dłuższą przerwę, powinniśmy zdemontować prowadnicę z łańcuchem, urządzenie wyczyścić, przesmarować. No i co najważniejsze, to nie zostawiać w zbiorniku paliwa, ponieważ po jakimś czasie, kiedy to się odstoi, to ta mieszanka straci właściwości smarne, no i można zatrzeć silnik.
Ponieważ święta Bożego Narodzenia zbliżają się dużymi krokami, już teraz warto pomyśleć o prezentach. Miłośników wirtualnego rolnictwa z pewnością ucieszą gry o tej tematyce. Tak, tak, pojawiły się już nawet specjalne gry dla farmerów.
Ten trend przyszedł do nas z zagranicy. U nas się bardzo dobrze przyjął i okazuje się, że ludzie bardzo są zainteresowani tego typu grami, grami o tematyce rolnej. Chcą w to grać, chcą się tym dzielić. Widzimy również, że są znajomi, którzy są w stanie wspólnie zbierać żniwa, bo to są tryb dla wielu graczy w tej grze, także no to naprawdę jest duża popularność tego typu gier. Mamy tam oryginalne, licencjonowane maszyny, którymi można jeździć, odwzorowane w najmniejszych detalach. Można uprawiać zboża, również mieć prawdziwe zwierzęta, którymi się, które można hodować. Jest tam element ekonomiczny, a więc sprzedawania i zarabiania. Tak naprawdę można poczuć się prawdziwym rolnikiem z krwi i kości, tyle że w świecie wirtualnym.
Zima to przede wszystkim czas odpoczynku zarówno dla pól, jak i pracujących rolników. Są jednak czynności, które należy wykonywać nawet w tym okresie. Oprócz opieki nad zwierzętami warto poświęcić sporo uwagi swojemu parkowi maszynowemu, który w ciągu roku jest mocno eksploatowany. To również dobry moment na zakup coraz bardziej nowatorskiego sprzętu do cięcia drewna. A jaką pogodę będziemy mieli w tym tygodniu? Zobaczmy!